Sięgnięcie do tego czasu, patrząc na stronę doskonałości wykonania niektórych utworów, a także i utwory, które są prezentowane, jeżeli chodzi o prezentację dźwiękowców i muzyków, oni sięgnęli prehistoryki, sięgnęli czasu, ja myślę, że w części sięgnęli czasu bardzo dużej jakby niezrozumiałości. Jest tam wiele bardzo dużych, doskonałych jakby konsystencji, które wywołują w nas pobudzenie możliwości podróżowania jakby w astralności, w takiej części astralnej, ale jednak w tym wszystkim jest pokazane, że jesteśmy zagrożeni. Czyli wszystkie te wielkie takie ewolucje jakby muzyczne, które prezentują stronę Shiva, a stronę także indyjskiego króla, a dla niektórych boga Buddę, Big Buddha, Strong Buddha, później Green Buddha, tych nazw było bardzo dużo. Ja obserwowałem czasy w Niemczech, w New Yorkerze, kiedy były produkcje i nazwy na odzieży Fishbona, a także i w różnych innych firmach, jak w Kiku, w Tago, zresztą nie będę wymieniał wszystkich, w Karstadtach, w Woolworthach. Te wszystkie, jakby to powiedzieć, rzeczy, które były pokazywane, jeżeli chodzi o nazewnictwo, a także i kompozycja muzyczna, która się pojawiła w ostatnim czasie, jeżeli chodzi o ilość utworów muzycznych, ona, nie wiem, jak bardzo byśmy byli wierni, nie wiem, jak bardzo byśmy byli pospolici pod względem życia, nie wiem, jak bardzo byśmy byli skromni, jak sam święty Antoni, słuchając gdzieś w tle taką muzykę, a jesteśmy cały czas w tej muzyce, cały czas w różnych dźwiękach, w różnych rytmach, idąc koło lokali, idąc, a nawet w telewizji, w reklamach, w najróżniejszych rzeczach, jesteśmy cały czas gdzieś ogarnięci tego typu różnymi spostrzeżeniami. I to jest, co ciekawe, w nas buduje się także strona jakby astralna, jakbyśmy chcieli się wydostać z niewładności nieraz albo z braku czasu w jakiś taki sens, w którym lubimy przebywać. Sam fakt, że istnieją tak zwane, w moim życiu przynajmniej, prezentacje jakichś pięknych chwil, które były ze wstecz, niekoniecznie prezentacje, które można opisywać od tak, po prostu tylko gdzieś kiedyś Można napisać coś ładnego w kierunku jakiegoś romansu czy czegoś, malując obraz w kierunku jakiegoś przesłania aktu. Tak czy inaczej, większość rzeczy, które ja pokazuję, one mnie zafascynowały tym wszystkim, ale i wyzwoliły we mnie zaprezentowanie, że ja rozumiem te kultury. Rozumiem Egipt, rozumiem także Indię i staram się zrozumieć Meksyk. Te wszystkie tajemnice, jeżeli chodzi o tutaj bardziej tą stronę taką, stronę mąki nazwę, czyli zboża i mąki, czyli strona Jeruzalem, wyzwala we mnie potężną pokorę. Czyli ja zaczynam w tym wszystkim być pokorniejszy. Wywodzę się także z rodziny, która posiadała swoje pola i tak dalej, ale w tym wszystkim gdzieś moje życie jako... Ja teraz rozumiem to, że całość życia, które komponuję, w którym przebywam, całość życia, w którym próbuję osiągnąć także i jakiś dochód, czy jakieś zajęcie każdego dnia, jakieś przemiany życia, czyli gdzieś będąc w tym całym życiu, tworząc, jest w tym także taka przekora udoskonalenia, jakby udoskonalenia, całkowicie udoskonalenia i odrzucenia jakichkolwiek działań w swoim życiu, które miałyby kreować jakby filozoficzną istotę, która jest jakby na wzór tego, co tworzymy, jako jesteśmy jak modelarze, jakbyśmy wzięli ciasto w rękę i zrobili z taką bułką, jak jest bułka u piekarza czy w pizzerni, i ulepili w ten sposób, ścisnęli w ten sposób, kiedy byśmy wyciągnęli, wygląda na to, że mamy muszlę oceaniczną, Wiele rzeczy, które dotykamy w cieście, czy tworzymy, to wszystko jest jakby, wyzwala we mnie też i ogarnięcie i udoskonalenie próby, przynajmniej próby w tym świecie, zbudowania małego pokładu totalnej pasywności, jeżeli chodzi o jakąkolwiek dziedzinę przewyższenia samego siebie, czyli Czy tworzymy własnego Boga? To i czy każdy z nas tworzy samego siebie? Czy warunkiem będzie pominięcie siebie? Czy ja mogę w odwzorcowaniu siebie, gdybym miał swoje lustrzane odbicie, kopię swojego życia, przeciwność swojego życia, czy mógłbym pominąć swoją osobę, znaleźć swoje? Jaki jest klucz do tego, by ominąć swoją postawę, nawet mocną postawę, czyli by w życiu przetrwać, czy trzeba być mocnym? Czy trzeba ogrzać organizm, by nie zamarznąć, czy mamy zamarznąć, wierząc w ciepłe serce Boga? I tak dalej, i tak dalej. Ja wrócę dzisiaj do tego pisania, postaram się dla Was przekazać te wszystkie informacje. W każdym bądź razie obawiam się, że nieudoskonalenie własnego problemu w życiu, niezasięgnięcie własnego problemu zaczyna być konstruowaniem, jakby to powiedzieć, siebie, którego nie będę mógł pominąć. Czyli własnego siebie, którego nie mógłbym pominąć w ocenie samego siebie. Pozdrawiam Was, oczywiście, jak to się mówi, kończę dzisiaj reportaże. Postaram się wieczorem dla Was jeszcze uaktualnić tym filmem i oczywiście dopiszę coś na temat moich spostrzeżeń, jeżeli chodzi o astralność. Nie duchowość, tylko astralność. Jeżeli nie możemy czegoś zrealizować, powiedzmy, że chłopak, który ma 16-20 lat, marzy o swojej pierwszej dziewczynie, a nie może jej zdobyć, nagle ona się pojawia, wychodzi z wody, wychodzi z lasu, w górach wychodzi cała zaśnieżona, gdzieś jeździ na nartach, czy pędzi gdzieś samochodem i nagle jest jakaś drobna kolizja czy coś i ona wychodzi z samochodu i wtedy następuje to osiągnięcie spotkania drugiej osoby. Jeżeli nie możemy tego zrealizować, albo mieliśmy dużo zrealizowanego, moim gwarancją jest to, że nie jesteśmy samotni nawet w życiu astralnym. Czyli jeżeli jesteśmy w bardzo dużym jakimś spustoszeniu albo w bardzo dużej jakiejś przeciwności, wielu przeciwności, nagle pojawia się jakby życie dwa, które za życia realnego pojawia się w naszym sukcesowym, jakby to powiedzieć, osiągnięciu jakiegoś dobra, które już zgromadziliśmy. Ja uważam, że wszystkie rzeczy, które się stworzyły, w naszej astralności możemy je stopniowo wykasować, usunąć lub ewentualnie podtrzymać i posiadać. Czyli skarbem jest posiadanie tego, co przeżyliśmy, a także skarbem jest możliwość regulacji tego, co przeżyliśmy, w usunięciu i wyizolowaniu z siebie negatywności, która na przykład była w przeszłości. Także w świecie astralnym. Pozdrawiam Was.